<coughs> Ała. Ała. Co się stało? Gdzie jestem? Samolot? Gdzie jest ten drugi pilot? O kurde. Gdzie jest moja broń? Którą <coughs> miałem? O, tu leży. <coughs> Mam. Ech. O Boże. Co za ślady są? <coughs> O Boże, może się przebiorę w ten strój, co tam zabrałem tego gościa. Schowam tą broń. Dobra, przebrałem się. Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z GTA 5 Gangster. Dawno się nie witałem z wami. No nie wiem, jak widzicie, co się stało. Kurde, może zdejmę tą kamizelkę, bo w sumie trochę groźnie wyglądam. Dobra, jest dobrze. Jak widzicie, Joseph rozbił się samolotem z jakimś tym gościem, który dał nam tą misję. Nie wiem, gdzie on jest. Samolot prawie że spadł ze skarpy. Miałem takie szczęście, że przeżyłem. Nie wiem, gdzie ja jestem. Na jakiejś pustyni. Tam widzę jakieś drzewa. O, to jakiś inny piasek mi się zapada u nogi. Kto to jest? Ktoś chodzi, widzicie to? Co to jest? Albo bardziej kto? Kto to jest? Nie! To ty?
Sveikas.
Co ty tu robisz?
Kaip gyveni? Kaip gyveni?
Po jakiemu ty gadasz?
Lietuviškai kalbu.
Co? Skąd ty tu się wziąłeś w takim krótkim odstępie czasu?
Nes aš esu labai greitas žmogus. Labai, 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 labai greitas.
O Boże, nie wiem.
Aš moku labai greitai bėgioti.
Nie wiem, co ty gadasz w ogóle.
Ir apskritai aš čia gyvenu.
<coughs> Ach, pić mi się chce. Widzowie, co on tutaj robi?
Jeigu norėtum žinoti, tai mes esame San Fierro.
Wiesz, co to za miejsce w ogóle?
Taip, čia yra San Fierro.
San Fierro, coś tam zrozumiałem, nie wiem. Nie wiem, co to.
Kai tai čia yra labai mažai vandens. Bet užtat tik tokie žmonės kaip aš gali išgyventi čia.
Umiesz gadać po naszemu, czy nie?
Nelabai.
Ojej. W końcu jesteśmy. Coś tam jest. Halo.
Halo?
No.
Witam. Co panowie tu robią tak na środku pustynia?
Co potrzebować?
<clears throat> Ja wodę. Pić.
Wody?
No.
Idź. Dobrze.
A co panowie robić na środku pustynia?
Vanduo.
Trzymasz wodę.
O!
Halo?
O!
Co panowie robić tak na środku pustynia?
Ja nie wiem, bo nie wiem, co on tu robi, ale ja się rozbiłem samolotem.
Dwie godziny. Fajne dredy.
Ačiū.
Skąd pan być?
Aš esu iš Los Santos.
Ty. Skąd być?
Skąd być?
Ja?
Tyć.
<coughs> Ja z Los Santos.
Los Santos.
Ja z Hawaii.
Cayo Perico, Cayo Perico. Aš Cayo Perico.
O. Dobra, coś jeszcze?
Pomóc ci, my friend?
Nie, ja dziękuję za wodę.
Coś jeszcze?
Ja mieć samolot.
Co?
Potrzebować pomoc?
Tak, tak.
Wsiadać do pojazdu.
O.
Dobra.
Miła podróż.
Dzięki.
Ačiū, ačiū. Aš moku, aš moku.
Poczekać.
O, dobra.
Lecieć do Los Santos.
No możemy lecieć już.
Ja umieć latać. Lecimy.
Ty umiesz gadać po naszemu, czy nie? Czemu ty jest krew?
Jo, aš moku kalbėti tavo kalbą.
Dobra. No powiedzmy, że ci zaufam.
Skrendam.
Lecimy?
Jo.
No, zaufałem ci.
<clears throat>
Co?
Kaip tau sekėsi?
No dobrze, dalej ci nie rozumiem, ale... Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Wiem, że już się witałem. Ale ta część jest nagrywana troszeczkę później. Dokładnie chyba miesiąc później tak naprawdę. Wybaczcie za taką dużą przerwę na kanale, ale święta, nowy rok i te sprawy. Też wybaczcie za mój głos, ponieważ jestem chory. Ale jak słyszycie, nowy mikrofon. Możecie dać znać, czy jest lepsza jakość. Za dużo z niego nie korzystałem. Przeleciliśmy do Los Santos. I tak naprawdę nie wiem, idziemy chyba do Siwego z powrotem. Na pytanie, czy on w ogóle będzie. Teraz jak załatwimy transport? Ej, jak my załatwimy transport teraz?
Chcę jej powiedzieć.
Aha. Dobra. Nie wiem. Gdzie on jest? Gdzie ten szaleniec? Co jest? Co? Zniknął sobie tak po prostu? O Boże, nie wiem. Auto tam jakieś stoi. Dobra, nie mam pojęcia. Będę chyba szedł powoli. To... No nie gadaj, że to jest on. To on tam stał. Skąd ty tą furę wziąłeś?
Sadio ogarnąć.
A ty jak masz na imię?
Sadio.
Sadio. O kurde, sorry. Dobra, Sadio, jedziemy. Kurde. Jakim cudem on <laughs> furę ogarnął w ogóle?
Sadio potrafi kierować.
No widzę. Aż dziwne. Jak widzicie, widzowie, Sadio, tak się nazywa, ogarnął furę. Nie wiem w ogóle jak i jakim cudem on umie prowadzić samochód. Chłop z Cayo Perico wziął się jakimś cudem w Las Venturas W ogóle nie wiem, skąd on w ogóle się wziął tam, gdzie ja się rozbiłem tym samolotem? Co on z Zabi poleciał, czy co? Nie wiem sam, ale... Gdzie on jedzie? <laughs> Ała!
Oło, oło.
No i jak tak sobie jedziemy z Sadiem. Nie wiem, jak to się odmienia. Zapraszam was do naszej ekipy nagrywkowej serdecznie. Mało osób mamy, a przydadzą nam się osoby. Naprawdę będziecie mogli wystąpić właśnie tutaj. Z Sadiem będziecie mogli sobie pogadać. Jeżeli będziecie chcieli, jeżeli się pojawi na nagrywkach. Zapraszamy. Link w opisie na Discorda, tam macie więcej informacji. A i właśnie, jeszcze tak sobie pomyślałem, widzowie, czy to nie jest trochę podejrzane, że siwego aż tyle nie ma? Gdzie ty jedziesz? Weź mi daj pokierować, bo... Ała.
Oła.
Daj mi pokierować, bo ty widzę nie wiesz, gdzie to jest chyba. Kurde. Co ty robisz?
Pamiątka. Cayo Perico.
A, dobra. To weź może tak nie strzelaj w środku miasta, bo zaraz nas policja zgarnie.
Dobra, dobra. Trzeba oznaczyć swój teren.
A ty w ogóle dobrze gadasz po naszemu.
Czytałem słownik.
W 5 minut. Pusto. Nie ma nic. Może będzie tutaj coś w środku. Drzwi są zamknięte. Halo? No, zamknięte są drzwi. Czekaj. Ej, tu też są zamknięte, co jest? Kurde. A tu? Tutaj też. Ty, paniusia, co ty tu robisz? Co to jest?
Nie wiem.
Dobra. Zamknięte jest, to co ja mam tu zrobić teraz? Dobra, poczekaj. Daj mi chwilę, ja pójdę tam gdzieś za dom, zaraz przyjdę. Kurde widzowie. Kurde widzowie. Dom zamknięty jest siwego. Ja idę się przebrać, by nie wyglądać jakiś... Nie powiem kto. Przebiorę się w jakieś ciuszki takie fajne. Jak widzicie, w ogóle już śniegu nie ma, ale ja mam w ogóle zapłon. Pięknie jest, ładnie. Ja się tutaj przebiorę. I zaraz się widzimy. Dobra, widzowie. Przebrałem się. Jak widzicie, taki luźny styl, bluza. Chociaż trochę ciepło jest. Ale no. Dobrze, że mam tą torbę, bo gdybym nie miał tej torby, to bym się nie przebrał.
Co ty robisz z tą panią?
Przeszukiwuję.
Okej, chodź, zaraz jedziemy. No i widzowie, jeszcze stawię tutaj pod drzwiami siwego ten strój tego gościa, którym zrobiliśmy rozróbę.
Mogę użyć.
Lepiej nie, dobra, wiesz, nie, to zostaw, zostaw. Idź do samochodu, poczekaj. Ja widzowie tutaj zostawię strzelbę tą i ten strój tego gościa. Z Kaiprico. Dalej pieniędzy nie dostaliśmy tych 5000. Także ja to kładę tutaj. W torbie mam jeszcze te ubrania.
Siadaj!
Dasz też mi poprowadzić może?
Nie ufasz moim umiejętnościom kierowniczym?
Nie wiesz, gdzie to jest, ale ty się szybko tego języka nauczyłeś.
Co nieco potrafię.
Aha, dobra.
Coś mi się wydaje, że to pani to była sprzątaczka.
Aha. To i tak by do domu nie wyszło. Dobra. Widzowie, skoro nie mamy gdzie spać, ani gdzie tak naprawdę żyć, ja bym proponował przystopować trochę, nie pracować dla siwego. Nawet nie mamy z nim kontaktu. Na telefonie nie mogę się do niego dodzwonić. Próbowałem. I chyba wiem, gdzie pojedziemy, skoro nie mamy chaty. Ja dalej mam chatę w parku. To tak jakbym sobie ją sobie przywłaszczył, bo nie wiem, co Willy Banana zrobił z właścicielem, że nie muszę płacić. Ale ważne, że mamy chatę. Nie wiem, czy nie przyjdzie ktoś, żeby płacić za nią. Trzeba było, ale zobaczymy. I właśnie Sadio będzie mógł z nami mieszkać. Mieszkać tam, tam sobie pożyjemy, znajdziemy sobie legalną robotę.